Cześć, z tej strony Michał, czyli Top Parówa w Brand dwadzieścia cztery. Właśnie uruchomiliśmy monitoring podcastów, to dość przełomowa funkcja dla nas, więc pomyślałem, że nagram krótki filmik, w którym opowiadam mniej więcej, jak to działa. W tej chwili monitorujemy ponad pięćdziesiąt tysięcy podcastów z dziesięciu tysięcy różnych źródeł, domen, na których te podcasty są hostowane. Oczywiście główne domeny czy główne platformy to Spotify, iTunes, SoundCloud i tak dalej. Natomiast jest też cały długi ogon mniejszych stron, które zawierają w sobie treści audio czy, czy różnego typu podcasty, audycje. Monitoring odbywa się głównie w oparciu o tekst, natomiast ze względu na to, że coraz więcej podcastów zawiera również transkrypcje całych rozmów, jesteśmy w stanie coraz częściej wychwytywać również wzmianki na temat marek, które pojawiły się jakby nie tyle w opisie, w tytule, hashtagach, ale właśnie, właściwie w języku mówionym w samej treści podcastu. Jak to wygląda? Tutaj w panelu można to zobaczyć na projekcie Cyberpunk, który śledzę od jakiegoś czasu. Bardzo fajna, bardzo mocna marka, też marka, która, z której możemy być pewnie dumni. Natomiast marka, w kontekście której w ostatnich tygodniach też dużo się mówiło, drastycznie skoczył zasięg w momencie ogłoszenia tam przesunięcia daty premiery i widać też pojawia się nowa kategoria podcasty. Zdecydowaliśmy się wydzielić to do osobnej kategorii. Wydaje nam się, że podcasty no, zjadają świat i coraz częściej mają bardzo decydujący wpływ na decyzje zakupowe klientów, dlatego uznaliśmy, że warto wydzielić je do osobnej kategorii, bo są to treści, myślę, szczególnie ważne. Jeśli jak sobie otworzymy taką kategorię, widzimy jakby podcasty z takiego długiego ogona różnych źródeł. Tutaj The Naked Scientist, podejrzewam, że jest to jakiś podcast, który akurat tutaj mówi o, o Wiedźminie, ale też o, o, obok Wiedźmina wspominają o Cyberpunku, tutaj już dedykowany Cyberpunku, hostowany na SoundCloudzie, Audioboom, również C net, który coraz częściej konwertuje swoje główne artykuły na wersję audio, które również są dostępne właśnie w formie takiego, takich mini podcastów i jest to również tutaj uwzględniane. Czyli wydaje nam się bardzo wartościowa funkcja, dająca dostęp do bardzo, bardzo wartościowych treści. Myślę, że wzmianki na temat marek wewnątrz podcastów są czy należą do najbardziej cennych wzmianek, jakie, o jakich marketerzy, P R-owcy czy osoby, które zarządzają marką w sieci, mogą tylko marzyć, więc stąd decyzja o wydzieleniu tego do osobnej kategorii i jakby stworzeniu dedykowanych mechanizmów, które monitorują właśnie podcasty. Okej, to tyle. Mam nadzieję, że nie zdążyłem zanudzić. Gdybyście mieli pytania, walcie śmiało. No i dzięki.